Miasto obchodzi dzisiaj 580 lat. Jakie to już odległe czasy. Proszę Państwa, życzę wszystkim, szczególnie producentom z tej gminy i całej branży, żeby
Na tej ziemi czynili postęp, rozwijali Wielichowo, ale co jest bardzo istotne, Wielichowo zawsze było takim centrum pieczarek w Europie. Polska jest największym producentem, jeżeli chodzi o produkcję jabłek. Polska jest jednym z największych producentów wspaniałej polskiej żywności. Dziękuję tym, którzy kilkadziesiąt lat temu, kilkanaście lat temu zintensyfikowali tą produkcję i przegonili najlepszych producentów. Z burmistrzem, z Rysiem Prusem, Romkiem Jajczykiem, Rysiem Balcerkiem zanieśliście do mieszkańców miasta Poznania około 6 tysięcy kilogramów pieczarek za darmo. Największe kolejki za produktami spożywczymi były na Starym Rynku i za to wam wielkie za kredyt na następne lata wszystkie wnioski spełniające warunki będą pozytywnie rozpatrzone. Druga dobra informacja. Renty strukturalne. Jeszcze parę dni temu nie było potwierdzenia z Brukseli. Przesunęliśmy środki i mogę powiedzieć, że jeszcze w tym roku będą Liberalne i elementy kulturalne. Bardzo dziękuję Państwu, życzę dzisiaj przyjemnej zabawy, równocześnie satysfakcji.
Grądów. Z mocy biskupa poznańskiego pieczę nad grodem sprawuje. Całkiem niedawno, pomnę, pod Grunwaldem pobiliśmy Krzyżaka. W wielu wojnach brali udział, a wielki król ciągle nie wysyła ku nam swojego człeka, iżby prawa miejskie miastu naszemu nadał. Czekamy, a czas leci. Gród nasz zacny, mocny, a warowny. Kiedyż przyjedzie człek, namiestnik od króla Jagiełły. Niech w końcu dopełni się to, co ważne. Niech w końcu przyjdą pakta i dokumenta. Wielkie oklaski dla orszaku. Jare, ne conterrarum Cracoviare, Sandomierare, Lanciare, Sidariale, Quariare, Lituanie, Princes Supremes, Pomeranie, Usenze, etc., etc. Zezwala biskupowi poznańskiemu Stanisławowi Ciołkowi na lokację miasta, by rządziło się podług praw, przywilejów i zwyczajów obowiązujących Poznań, Kościan i inne miasta królewskie w Wielkopolsce. Pismem naszym ustanawia się targi w każdy wtorek. Zapewniamy bez ograniczeń prawo i swobodę przybywania na targi i jarmarki z towarami wszelakiego rodzaju. Mieszkańcom zaś onej wsi wyniesionej do rangi miasta przywilejem swym zwalnia się od wszelkich ciężarów prawa polskiego. Wójta i wszelki lud miasta zobowiązuje się do brania w obronę tych, którzy praw swoich oczekują. Zwalnia się też od sądów, pozwów i kar wszystkich wojewodów, kasztelanów, sędziów i podsędków królestwa. Sądy mieszczan naszych odtąd jeno przed wójtem i rajcami i ławnikami odbywać się mają. Wójta zaś przed królem jeno, a sądem królewskim stawić można.
Świadkowie onego aktu. Jan Biskupiec, Przedwój z Grądów. Są i inni szlachetni. Wojciech Jastrzębiec, Andrzej Ciołek z Żelechowa, Piotr Korczbok, Jan Szafraniec, Władysław Oporowski. Dano w Wielichowie roku pańskiego 1429. Zacni ludzie, wielkie brawa, bo już nie wsią, a miastem jesteśmy. Ludzie, niech stanie się to, co stać się musi. Myśmy 580 lat temu aktów przyjęli, ależ my jak pamięć o przodkach prosimy włodarza miasta o podejście, iżby dokument otrzymał, jak niegdyś otrzymał ten, który władzę sprawował. Niechaj narodowie i wszyscy inni świadkowie widzą, iż dokument ten oddaje w ręce tego, który za zgodą królów naszych władzę sprawuje. Niech sprawuje ją dobrze, a i zacnie. A wierzę w to, że Wielichowo mocne będzie i jeszcze mocarniejsze w przyszłości.
Chwała królowi, dziękuję, a mieszkańcom życzę rozwoju.
Jeszcze, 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 jeszcze. Król sam nakazał także przywilej menniczy. Prosimy do owego urządzenia zwanego kuźnicą menniczą, iżby pierwsza wielichowska moneta dziś wybita była. Słów parę, na szczęście tu myśleć nie trzeba. Młotem mocno trzasnąć trzpień, a i pierwsza moneta wyjdzie. Na szczęście niech młot siłę ma, a i sam włodarz miasta mocno uderzy. Pięknie, wielkie oklaski. Mennica pofrunęła, moneta.
Pierwsze euro.
Rozsypały się monety. Przekazuję pierwszą monetę.
A teraz jedną monetę dla prasy.
Pierwszą monetę. Niechaj będzie świadectwem tego, iż miasto mocne, a i krzepa u burmistrza także zacna. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo. Zrobię wszystko, żeby tą monetę rozmnażać ku chwale waszym mieszkańcom.
Amen.
Jak staropolski obyczaj każe, to i pląsy znaleźć się powinny na spotkaniu ludzi zacnych i serca dobrego. Poloneza czas zacząć.